Potrzebowałem taką prowadnicę, żeby była, żeby się przesuwała po tym kwadracie. No i jak to sobie zrobić? No, wymyśliłem sobie, że pod, podkładam yy, z każdej strony podkładki. One teraz już w tej chwili nie chcą wchodzić nawet. Także tu jest luz, przypuszczam, mniejszy niż zero przecinek dwa. No ale zero przecinek dwa wchodzi. No to zero przecinek dwa to jest, zobaczcie, niedużo. Tą stronę przekręcimy, zaraz zobaczymy, jak tu będzie. Tu nie chcę. No tu zero przecinek dwa wchodzi. Zobaczymy na drugą stronę. No też wchodzi, ale pewnie przypuszczam, że do końca by nie weszło. No i chodziło mi o to, żeby to się przesuwało ładnie po tym. No tutaj takie jak jest za czas, ktoś powie zacięcia, ale to nie są żadne zacięcia, po prostu ja delikatnie ręką przesuwam. To parę razy się przesunie i to się przytrze. A dodatkowo będę to smarował cienko olejem albo W D czterdzieści. A do czego to będzie? To będzie prowadnica do szlifierki kątowej, żeby sobie prosto pod kątem prostym przecinać blachę. No i wtedy będzie można, wiadomo, i grubszą troszeczkę, i cieńszą troszeczkę. No tak mi się to udało, że to, zobaczcie, tylko raz, dwa, trzy, cztery, osiem punktów takich dłuższych. No i dalej to nie będę spawał, bo to żadnej wytrzymałości nie musi mieć. A nawet jakby miało mieć wytrzymałość, to myślę, że to spokojnie to wszystko wytrzyma. No i tyle. Tak to, że spawałem to na tym kwadracie. To jest kwadrat czterdziestka piątka ciągniony. No i okazało się, że troszeczkę za długie zrobiłem, bo to będzie pracować razem z tym. Zaraz wam powiem. O, coś takiego. Raz, razem z tym będzie pracować. O. No i tutaj ten luz to też jest dobry, także tutaj, tylko tu nie będę wpychał, bo tu jeszcze spawałem, muszę to obszlifować, obczyścić, żeby mi nie zadarło. O. No i muszę drugie takie coś zrobić, krótsze.
No. Dobra, to tyle. Także nie wyrzucajcie puszek, zbierajcie, tnijcie na kawałki i mogą też się przydać. Widzieliście, ja tam pogięłem sporo, ale pewnie jeszcze, jeszcze ze dwadzieścia mi zostało. Także taka cienka blacha już raz pomogła przy wiertarko-gwinciarce, już tam jest dobrze. Nie wysuwa się w ogóle ta blacha. Jeszcze jak będzie w razie czego kiedyś się wysunie, to wezmę tak, zrobię, żeby wystawała z jednej strony, drugiej, a zresztą tam końce korbką to jest mały posuw, wolny posuw i no nie powinna wypadać. Jestem zadowolony z tego pomysłu tam, szczególnie przy wiertarko-gwinciarce. A tutaj to czas pokaże. Dziękuję.